Siema, jestem Dranek i w tym filmie na pewno kojarzycie opcję Super Flat World, ale ten świat tak naprawdę nie jest płaski. Struktury i wszystko są normalne, plus te irytujące respienie się slime'ów w każdym dosłownie miejscu. Co gdyby wszystko spłaszczyć do jednej warstwy, do jednego bloku wysokości? Wszystkie struktury, nether i nawet end. No i teraz zobaczmy, czy jest szansa przejść takiego Minecrafta. Co jest? Ten świat jest skamem, to go wyrzucę i wchodzimy w świat ultra flat. Ej, dobra, jesteśmy na samym początku tego światu. Zobaczcie, jak to wygląda, tam są jakieś owce. Tutaj mamy położone drzewa, jakiś gravel. Jak to wygląda, co jest? Dobra, patrzcie, bo tak naprawdę, widzicie, tutaj jest jeden blok wysokości. Wszystko, co jest na tym świecie, jest na jeden blok, a pod tym jest tylko i wyłącznie bedrock. Zacznijmy od postawienia craftingu. Ej, zepsułem tą idealność tego świata na jednym, na jednej kratce. <laughs> Pierwszą rzeczą będzie zrobienie kilofa, bo potrzebuję... O, mam węgiel. Ej, to będzie mega łatwe. Czajcie, jak na przykład znale- znajdę tutaj diamenty? Przecież znalezienie diamentów tu będzie takie proste. Z tego będę mógł już zrobić siekierę. Ale może znajdę jeszcze trochę. Dobra, idealnie. Yes, sir. Upgrade'uję moje narzędzia. No i poza tym piecyk. Um, węgla nie wyrzucam. To. No i git. To teraz lecę szybko do owiec, które są w tym miejscu. Ej, co jest grane? Co to jest za kurczak? Co jest? Jak ten kurczak wygląda? What the... Co? Dobra, ale daję normalne mięso. Ej, mega śmiesznie wyglądał ten kurczak, co jest grane? W takim razie szybko mamy już zdobyte łóżko, pierwszy upgrade, let's get it. Myślę, że mogę zdobyć jeszcze trochę więcej mięsa, ponieważ nie mam absolutnie nic. Dobrą opcją będzie znalezienie wioski. No ale jak widzicie, tych struktur w ogóle nie widać na tym świecie, co będzie dość dużym utrudnieniem. Ej. To nie jest... To nie jest bedrock. O. Ej, dobra, ale lepiej tam nie wpadam. Zdobędę sobie trochę jedzenia na drogę. Dobra, lecę tam po prostu. Ej, mega śmiesznie wygląda ten świat, patrzcie na to. Wszystko jest płaskie. Węgiel, węgiel. Diament! Był tutaj diament, widziałem tutaj diament. Czekajcie, tu jest złoto. Moment, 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 faktycznie. Przecież tutaj te rudy są tak odsłonięte. To ja mogę się zaraz dokoksić, tylko potrzebuję żelazo. Widziałem diament, zaraz do niego wracam. Chociaż teraz to już nawet nie pamiętam, gdzie on był. Potrzebuję żelazo. Czemu to jest tylko węgiel? Mam żelazo, ale są tylko dwa. Myślałem, że na dole jeszcze będą, ale faktycznie to jest płaski świat, więc jakby to miało działać. To jest węgiel, to jest węgiel, to jest węgiel. Tam nie ma nic. No co? Żelazo. To jest ten diament? Nie, to jest żelazo. No ale tam jest diament. Dobra, ale żelazo jeszcze wezmę jedno, na wszelki wypadek. Nie, to jest emerald? Co jest? Moment. Zrobimy szybko... Dobra, teraz muszę jakoś znaleźć te diamenty. Teraz to już w ogóle patrz, jak zepsułem <laughs> cały płaski świat. Na dwie kratki się zbudowałem. Let's go. Lecę po pierwszy diament na tym świecie, który jest um, tam, ma, tam, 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 widzę go. Dobra, ale przynajmniej łatwe punkty można zrobić, bo mega widoczny jest ten crafting, to na pewno go nie zgubię, więc takie punkty zaczepne, nie? Mam pierwszy diament. Mam mega mało jedzenia, więc może jeszcze szybko bym je przepalił.
No nie mam już jedzenia. Teraz robię sobie jedzenie na drogę. Mam nadzieję, że będę miał wystarczająco, żeby znaleźć wioskę. I z wioski zabierzemy hejbale i zrobimy później mega duże ilości chleba. Mogę wykopać trochę drewna. Złoto wydaje mi się, że mi się nie przyda. Przyda mi się. Wiecie, po co może mi się przydać złoto? Do tradowania z piglinami. To będę potrzebował jednak więcej węgla. Dobra, na pewno nie potrzebuję już tego kilofa. Ej, bo nadchodzi noc. Ciekawe to będzie, szczerze, jak zaczną się tutaj respić moby. Nie powinno być to aż takie trudne. I hope so. Ile mobów się respi? Rozejrzyjcie się w koło, patrzcie to. Ej, to jest mega risky. Czy tego jednego szkieleta goni pies? Ej, dobra, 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 choro. Tu jest za dużo mobów. Co jest? To był mega, mega zły pomysł, szczerze. Dobra, u... Za... no nie wiem, co zrobić, szczerze. Dobra, mam mega mało jedzenia. Trzymaj, debilu. Ej, dobra, mega trudne to będzie. Patrzcie, ile tu jest mobów. I teraz nawet nie pójdę spać. Jak ja to mogę zrobić? Ej, nie wierzę. Co ja mogę zrobić teraz? Tak naprawdę to co? Jeden zombiak tutaj mam. Dobra, za mną jest, są kolejne. Ło! Ej, dobra, jest mega dużo mobów! Co ja mam zrobić? Ej, nie, uciekam po prostu. Ej, jeszcze złoto chyba wezmę, bo zostawiłem złoto w tym. Ło, dobra, let's go. Ło! Co jest, co jest, co jest? Ej, dobra, dobra, biją się, biją się. Może szkielet pomoże też temu. Ej, dobra, wszyscy się biją. Ej, dobra, skorzystam z okazji, że wszyscy się biją. No i uciekam stąd. Da! Patrzcie, ile mobów! Ja tutaj nie mam szans, muszę mieć oczy dookoła głowy dosłownie. Przecież ja bez żadnej zbrójki to tutaj nie przeżyję. Dobra, dawaj, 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 hono, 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 hono. No, co jest grane? Patrzcie, one zaraz zaczną strzelać siebie nawzajem. Przecież ten creeper mnie nie zabił. Patrzcie, ile tu jest strzał. Dobra, ale te szkielety się już biją same, bo po prostu jest ich za dużo. Ej, dobra, jednak noc jest tutaj zbyt niebezpieczna. Jeszcze dobra, wezmę tego emeralda. Uciekam, uciekam, uciekam. Rozglądam się za rudami. Jedyne, co potrzebuję, to diamenty i jakieś złoto. Jakiś węgiel. Tutaj są kolejne moby. Dobra, ty mnie nie trafisz. Ej, dobra, mega ryzykowne, szczerze, latać po nocy, jak tutaj tyle tego się respi. No dobra, no nie wiem, no nie mam za bardzo co kopać, więc chociaż to żelazo zbiorę, żeby nie było. O, dobra, to what? Dobra, no i po moim żelazie. Szkoda, że nie mam pochodni. Jak to wygląda ta akacja, te drzewo położone na wodzie. Mega spoko, szczerze. Jedną pochodnię, znaczy jedną, cztery. Video settings. No i git. I teraz będę coś widział przynajmniej, co się wkoło mnie dzieje. Teraz myślę, że mogę lecieć dalej. Ten zombie chyba nie zdąży do mnie podpłynąć, bo jest mega wolny. No nie wiem, no nie chciałbym iść na bagna, szczerze, a tam dalej, do przodu, no niezbyt wiem, co jest. No, chyba wybrałem złą stronę, w którą mogę iść. Bo nie chce mi się iść po tej wodzie. Ej, nie no, to drzewo wygląda mega dobrze. Strasznie mi się podoba, jak ten świat wygląda. Patrzcie, ile to jest mobów. Ej, co jest, jak ja mam tu przejść? Dobra, lecę po prostu. Tutaj jest ta dziura po kliperze. O, jest moje żelazo. Co jest? Dobra, mam żelazo i uciekam. Rozglądam się za diamentami. No i dobra, to też mogę wziąć. No gdzie mogą być jakieś te kolejne rudy?
Myślałem, że jak są te rudy wszystkie odsłonięte, to będzie mega łatwo je znaleźć. Ała, mm, i tak dalej. Ale jednak nie jest to aż takie łatwe, bo jest mega duży teren, po którym tak naprawdę muszę chodzić. Czy tam jest diament? Tak! Mam diament! Let's go! To, że te diamenty są tak luźno porozrzucane, jest mega dobre, szczerze. To mam dwa diamenty, mam dwa diamenty, dobra. Brakuje mi jednego do kilofa. Mam też trzy żelaza, to akurat mogę sobie zrobić wiaderko. Wiaderko wody. No halo, wiaderko wody, no i git. Ej, dobra, bo w sumie jest tyle endermanów tutaj. Endermany to jest najlepszy pomysł. Dobra, wiecie, będę miał tyle diaksów, że mnie to nie boli. Zamierzam na tym świecie być tak dokokszony, że chodźcie tutaj obydwa endermany. Trochę lamersko się zachowuję, bijąc je po prostu w taki sposób, ale no, co mam zrobić? Żeby spełnić sobie perełki, to chyba jednak dobra będzie ta noc. Jak faktycznie tych endermanów się tyle respi. Znaczy tyle, nie, nie ma ich aż jakoś tak mega dużo. Chodź. Tam jest kolejny, to myślę, że trzeba od razu korzystać z tych endermanów. Czemu się nie złościsz? Halo, patrzeć się prosto w oczy, chodź się złościć. Muszę się rozejrzeć, bo chłop zniknął. O, tam jest enderman kolejny? Ej, dobra, nie wiem, czemu mi zniknęły te dwa endermany. Mega mnie to irytuje. Nie trafisz mnie. A, let's go. Tam jest jakaś pustynia. Dobra, muszę obrać jeden kierunek, żeby nie latać tak lewo-prawo. Po prostu, żeby w jednym kierunku iść, żeby znaleźć jakąś wioskę, nie? Ej, dobra, to jest mega mało tych, szczerze, surowców. Dosłownie nic tu nie ma. Diament! Let's go. Ej, ale mega rzadko są te diamenty, szczerze. Jednak to nie będzie takie łatwe. Myślałem, że to będzie diament na diamencie, ale niestety nie ma tak dobrze. No w ogóle nie ma tak dobrze, no co jest? Ej, wiecie, co przekminiłem? Przecież jak ja zdobędę, wystarczy zdobędzie te dwanaście enderpereł, skieruję mnie perła w jedną stronę, to wystarczy po prostu, że będę biegł przed siebie i nie zmarnuję ani jednej, bo przecież Strongholda zobaczę gołym okiem. To jest mega dobre ułatwienie, bo nie muszę mieć dużo więcej enderpereł. Tam mamy złoto, dobrze. No te diamenty byłyby fajne, żeby ich więcej znaleźć. Mam nadzieję, że da się znaleźć więcej niż jeden. Bo jak diamenty są tylko pojedyncze, to chwilę to może zająć. I widzę lawę, tam dalej jest lawa, widzicie to? Ej, jak patrzę pierwszą kamerką, to mam wrażenie, że nic totalnie nie widzę. Dopiero jak włączę sobie F pięć, trzecią osobę, to nagle widzę cokolwiek. Ej, dobra, tutaj jest dużo więcej zwierząt. Więcej piecyków by się przydało, bo mam ich mega mało. I chyba najpierw to. A mogę sobie wydobyć trochę kamienia, żeby zrobić po prostu kolejny piecyk i szybciej przepalić wszystkie moje rzeczy. Tutaj crafting. I tutaj mogę wrzucić złoto, bo złoto się przyda i mam za mało węgla. Dobra, wszystko wrzuciłem do piecy. Czekam, aż się przepali moje złoto i jedzenie i następnie zbuduję portal do Netheru i będę mógł lecieć dalej. Dobra, będzie walka z niedźwiedziem polarnym. Chyba nigdy nie walczyłem z niedźwiedziem polarnym. A ty mnie bijesz? A bijesz, to chorą. Dobra, to było mega, mega łatwe. No i mam rybę, let's go. <laughs> I tak, to mamy tutaj.
Trzy. Dobra, dam nawet tutaj. Ale zrobiłem konstrukcję. Masakra. Nie potrafię tego zrobić normalnie. Ej, zapomniałem, że się moby respią. Ej, co teraz? Mam tak w połowie gotowy portal i w połowie przepalone wszystkie rzeczy. Dobra, tam jest Enderman. No wydaje mi się, że akurat z Endermana to szkoda nie skorzystać. Najbardziej się tego Creepera boję teraz. Ej, nie, no to będzie mega trudne. Ej, jestem trochę w trudnej pozycji, szczerze. Ej, dobra, co ja mam teraz zrobić? Dobra, ostatni hit, let's go. Największym problemem będzie zrobienie teraz reszty rzeczy. Żelazo, złoto i węgiel. Jestem trochę w niewygodnej pozycji. O, dobra, ten creeper. Wystraszyłem się tego creepera strasznie. Ten creeper może mi zepsuć wszystko. Uciekam. Muszą wybuchnąć obydwa. No i git. Teraz zbieram moje, moje stanowisko szybko. Ej, dobra, ten mały ząbek jest mega niebezpieczny. No co jest? No nie wierzę, no jak ja mam to zrobić? No ła! No przynajmniej ich łatwo było się pozbyć. Ej, dobra, jestem w trochę nieciekawej sytuacji. Patrz, nie możecie do mnie dopłynąć, debila. O! Wpadłem do lawy! Ej, widziałem Endermana jeszcze na chwilę. Co jest? Co ja mam zrobić? Co ja mam zrobić teraz? Ej, jestem w takiej... Dobra, let's go. No i nie dałeś perły. Gościu, tyle się dla ciebie poświęciłem. Tak jest dzień już. Dobra, nie żyjesz. To gdzie ja jestem? Ej, gdzie jest mój portal? No nie mówcie, nie gadajcie, że zgubiłem portal. Nie wierzę, no jak mogłem zgubić portal? Dobra, może to jest w tamtą stronę gdzieś. To jest jakaś woda. Ej, co to jest? No szczerze, no nie wiem, co się stało z tym portalem. No szczerze, no nie, nie mam pojęcia, w którą stronę on może być. Przecież to jest nie do zlokalizowania teraz. Ale patrzcie za to, co znalazłem. To jest wrak statku. Dobra, dobra, to wywalone w ten portal, szczerze. Nie będę latał jak głupi i go szukał. To mogę sobie zrobić szybko nowy. Tak naprawdę to chodzi tylko o wiaderko wody. Dobra, to jest wrak statku, a raczej tylko jego jedna taka mała część. Dobra, to nieważne. Mamy skrzynkę. Dobra, ej, fajna skrzynka, szczerze. <coughs> Co jest? Diament. <laughs> Prawie się udusiłem, jak go zobaczyłem. Mega ciężko tutaj się połapać. Dobra, tam jest źródełko lawy. To ja myślę, że ja już jestem ustawiony, szybko zrobimy kolejny portal. Czy tam z tyłu też jest jakaś budowla, czy mi się wydaje tylko? Czy to jest po prostu woda i... Ej, mega ciężko szukać w taki sposób jakiś... Zaraz wrócę do tej lawy. Tam jest chyba diament taki pojedynczy. Mm, siekierą? Dawaj diament. Szczerze myślałem, że dużo łatwiej się będzie tutaj zdobywało diamenty, a nie, że jest taka jedna dziura i weź sobie szukaj diamentów po jednym. Mega trudne i myślałem, że dużo łatwiej po prostu będę miał tą zbrójkę diamentową, ale z tego co widzę, to jednak nie aż tak łatwo. Dobra, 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 dobra. Ej, co jest, jak on wygląda dobrze. Ej, tu jest też skrzynka. Protection. Ej, co jest? Ej, mega dobre hełmy i fajnie, że mamy hełmy, jeszcze Golden Apple, to się mega przyda, bo jestem mega słaby na tym świecie akurat. No ej, mega w ogóle duży jest ten portal. Ej, widzicie to?
Ej, golem dał mu kwiatka. Widzieliście? Dosłownie w tym momencie dał mu kwiatka. Ej, mam wioskę, to może będę miał hejbale. Spoko jest to, że ci wyle... We... Nie umiem nic powiedzieć. Fajne jest to, że ci villagerzy są po prostu wyżsi niż ta jedna kratka i może ich wioski nie widać, bo jest cała spłaszczona, ale patrzcie, widać po prostu taką linię villagerów. Dobra, zobaczmy, jestem mega ciekawy tej wioski, więc rozejrzyjmy się, jak ona wygląda. Da, to jest domek. E, melony. Czy są tutaj jakieś hejbale? Są mega... Co to jest? Myślałem, że będzie tutaj dużo hejbali. A tych hejbali tu nie ma. Ej, ale mega śmiesznie wygląda ta wioska, mega spoko. Nawet nie macie żadnych upraw. A, dobra, mam rozumieć, że uprawy by przekroczyły ten jeden blok, na którym jest ten świat, tak? No dobra, no szczerze, nie spodziewałem się, że wioska może mi tak mało dać. Ale przynajmniej są te melony, bo zawsze to będzie jakieś jedzenie dodatkowe, jakbym już dosłownie nie miał niczego. Czapkę w sumie to mogę sobie ją ubrać, to pigliny mnie nie będą atakowały, więc idealnie. To myślę, że wracam po prostu do tego miejsca, gdzie była lawa. Ile złota! Największym problemem okazały się diamenty, no bo jak widzicie, złoto respi się w takich dużych złożach, no a diamenty tylko po jednym. Dobra, potrzebuję sikierę i mam tyle żelaza, że mogę sobie zrobić żelazną i stać mi na tors, to sobie zrobię jeszcze tors. Gdzie jest lawa? Dobra, tam jest lawa, widzę lawę. Ej, nadchodzi noc. Możemy zrobić dwie rzeczy. Albo zrobić łóżko, zanim podbiegnę do tej lawy i się wyspać i po prostu skipnąć tą trudną noc, albo z nimi walczyć. A wiadomo, z natury jestem odważny i lubię wyzwania, więc... Uff. Dobra, lecę dalej. Ej, myślałem przez sekundę, że to jest diament. Dobra, mogę na pewno wrzucić do piecyków, do piecyków, do piecyka, bo... A, bo resztę zostawiłem. Tutaj na pewno złoto. Złota mi się wydaje, że mam już tak dużo, że bez problemu będę miał te wszystkie perełki, które potrzebuję. Tylko faktycznie potrzebuję sobie zrobić armor. Dobra, to teraz tak. Tutaj to... No, no i po pochodni. Ła. Nie, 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 nie. Ale to zepsułem. Ej, braknie mi idealnie jedne. Tak! Mam dwa obsydiany akurat. Co jest? Dobra, i dzięki temu, że miałem ten obsydian, udało się zrobić ten portal. Więc teraz go odpalam i myślę, że możemy do niego zaraz wchodzić. Dobra, złoto mamy stack, żelazo mamy osiem i jedzenia mamy trochę mało. Chociaż nie no, już jest tak nawet okej, mamy tego szesnaście, tego trzynaście. Zrobiłbym jeszcze szybko spodenki żelazne i teraz też myślę, że wyglądam dużo lepiej. Mam stack ponad dia- diamentów, chciałbym. Yy, złota. To bierzemy to, to to mamy gotowe, to mamy gotowe. Mam trzy diamenty, to mogę coś z nich zrobić. No dobra, no to zrobię sikierę w takim razie. No i git. No teraz przynajmniej będę się czuł jak boss. Mam wszystko i myślę, że jestem ready, żeby wejść do Netheru. Ła, gaz od razu. Co jest? Ile tu jest mobów? Nie wierzę.
Ej, dobra, bo ja zaraz umrę. To co jest? Horo, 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 horo. Co jest grane? Dajcie żyć. Ej, tu się wszystko zaczęło jarać. Pewnie ten gaz trafił przez portal. Ja nie mogę, ile tam jest mobów. Jak ja tam mam cokolwiek zrobić? Dobra, tu jest jeden gaz, który mnie nie widzi. Dobra, to że je zrestartowałem. Ej, zabiłem go, let's go. Dobra, wiecie co muszę sobie wziąć? Na pewno Golden Apple. No dużo tu jest Endermanów, to jest na pewno fajne. Tylko że Endermany będą trudne do zabicia jednak. Ej, czy to jest... Czy to jest forteca? Ta, to jest forteca. Patrzcie, jak blisko mam fortecę. To jest spawner Blaze'ów. Ej, dobra, to będzie mega trudne w sumie. No co jest? No było tak blisko. Jeszcze ten debil mnie będzie bił. Dobra, no chodź tu. Chcę się tak ciebie pozbyć. Ej, prawie uderzyłem piglina. Jakby się wszystkie na mnie rzuciły, to byłby koniec przecież. No nie, no nie wierzę, no. No te gasty mi nie dają spokoju. No i jeszcze zaraz bym do lawy wskoczył przypadkiem. Nie wierzę. Nie wierzę, ile ich jest. Ej, to jest mega trudne. Czemu te gasty są takie... Są wszędzie. Ej, no nie wiem, no co ja mam zrobić? Chodź tu, debilu. No nie trafiłem w niego. No i jakiś inny mnie trafił, no co jest? Tak. Najgorsze jest to, że nie mam tarczy. Ej, dobra, ten nether jest zbyt intensywny. Tu jest tyle mobów, tyle gastów, tyle wszystkiego, że nie wiem naprawdę, jak ja to przeżyję. Oj, ta świnia jeszcze. No nie, ta świnia będzie najgorsza w sumie. Czemu wszystko mnie bije? Czemu tego tyle jest? Kminijcie ilość tych blazów, bo ja nie kleję. Dobra, przynajmniej one się biją wspólnie wszystkie. Jeszcze gasta brakowało, nie? No co? Ile ich jest? Ej, tu jest za dużo tych świń, szczerze. Ej, dobrze, że mam tą zbrójkę, bo przecież byłoby po mnie. Przynajmniej się jedzenie piecze od razu. Dobra, nie żyjesz. No idź stąd, młody, no! Ten debil mnie najbardziej irytuje, szczerze. Nic damage nie zadaje, a lata za mną jak głupi. Nie wierzę. Nie to. I przypadkowo zjadł Golden Apple. Dobra, wiem co mnie bije, po prostu jakaś horda tych świń. To jest dużo trudniejszy challenge niż myślałem. Nie, no potrzebuję pauzę. Jak oglądasz to dwa dni od wrzucenia, to bardzo cię proszę, ponieważ jest nowa opcja na YouTubie, żebyś podbił ten film, bo bardzo pomoże mi to rozwinąć mój kanał. Poza tym możesz zostawić lajka. Dzięki. No co? I co ja mam zrobić teraz? Wszystkie mnie gonią. Nie, no potrzebuję przerwy. Masakra, patrzcie ile tego się respi. I co ja mam zrobić w takiej sytuacji niby? Mam cztery tylko te. Ale dobra, nie potrzebuję tego jakoś dużo więcej. Co mam osiem, to jeszcze z dwa zdobędę i mogę uciekać. Dobra, chyba te piecyki idą na stracenie. No co ja mam zrobić w takiej sytuacji? No muszę wyskoczyć, no i po prostu biegnę. Stracone piecyki i tyle. Patrzcie jak za mną lecą. Co jest? Ile tego jest? No nie. Przysięgam, że nie wiem co zrobić. Nie zrobię sobie tarczy? Nie mam drewna. Tu jest drewno. Dawaj drewno. O!
Dobra, mam tarczę. Dobra, jak mam tarczę, to teraz się czuję trochę lepiej. No ważne, że mam tarczę, nie? Chodź tu, idźcie stąd, dzieciaki. No dobrze, zabij go. Dobrze. <laughs> No i tam wszyscy teraz na niego lecą. Dobrze, musisz odciągnąć ode mnie uwagę. <laughs> No tych świń jest za dużo. Nie gadaj! Nie gadaj, że wszyscy mnie biją. Udało mi się uciec. Ej, nie wierzę, że to mi się udało. I przy okazji, ile diaksów? Co jest? Dobra, ale w sumie? Nie, no oni mnie biją. Ale dobra, oni są bardzo łatwo przekupni, nie? No co jest? No nie bij mnie, debilu. No i biją mnie, no co za śmiecie. A dałeś perełki. Dobra, no nie, no mega mnie irytują te wszystkie moby. No idź stąd, gościu! Ej, dobrze, że miałem te golden apple, bo by było po mnie. No nie no, ten Blaze to jest w zbyt dobrej pozycji. Nie mam jak go zabić. Dobra, prawie wylądowałem w lawie, nie? Co jest? Jeszcze Enderman! Tak, zabiłem go! Ej, jak go ledwo zabiłem. Ej, jest tak intensywnie. Za nisko. No teraz ty lecisz do góry, no ty... Dobra, mam perełkę, let's go. Brakuje jednego Blaze'a. To jest giga trudna gierka, szczerze. Dobra, kolejna perełka. Ej, teraz to gładko poszło. Dobra, mam już siedem perełek, a mam mega dużo złota. W sumie to mogę je przetradować jeszcze. Ej, dobra, mam mało H P jednak. Ej, mam mało H P. No nie trafiłem go. Dobra, mam pałkę, tak. Czy mnie dalej nie lubicie? Tak, dalej mnie nie lubicie. Ej, dobra, to jest idealne, idealne miejsce, żeby się z nim tradować. Ej, ale idealnie to ogarniam, nie? To trzymaj złoto. <laughs> No nie, chyba jak go uderzyłem, to już nie będzie chciał mojego złota. Ej, dobra, ej, mega łatwo tak się zabija Endermana, co jest? Gaz mu pomagał, tak to bym to wygrał na luzie. Wiecie, bo ja chyba szybciej zdobędę perełki po prostu walcząc z Endermanami. Tyle w takiej ilości. Tak, trafiłem go, tak. Yes, sir. Tam jest kolejny, mam dziesięć, no zostały mi dwie tylko tak naprawdę. Gdyby ten Ghast im nie pomagał, to by było easy. No czemu mi żaden nie daje perełki? No, widzieliście, ile zabiłem Endermanów i żaden mi nie dał perły? Ej, ten też mi nie dał perełki, jeszcze tak mało życia miałem.
Tak, mam ostatnią perełkę. Jeszcze ile złota mi zostało w sumie? Mogę sobie zrobić złote arbuzy. Ty... Nie wiem, co z tym zrobić. Nie, jeszcze tu jest noc. Myślicie, że mogę się tutaj przespać gdzieś na środku? O, mogę, tak, let's go. Ej, dalej nic się nie zabiło. O, ale ten zombiak już był mega blisko. Dobra, w tym momencie wszystko zaczyna umierać, nie? Więc nawet nie zdążą do mnie podejść, bo umrą. Jak wszystko już umarło, to robimy teraz rzeczy do wyprawy, żeby znaleźć end. Mam tak, dwanaście tego i dwanaście ender pearl. Eee, no i tak, teraz tak, wszystko, czego nie potrzebuję, muszę wyrzucić. Dobra, zrobię jednak te złote arbuzy. Nie wiem, ile one dają jedzenia, mam nadzieję, że jak najwięcej. Ich się nie robi tak, co nie? To mam arbuzy złote, to całkiem fajne. Idziemy w tą stronę. Dobra, no i piękne. I po prostu cały czas w tym kierunku. Mega podoba mi się, jak wyglądają te drzewa, szczerze, tak po prostu leżą na ziemi. Mega to spoko wygląda, moim zdaniem. Ej, dobra, ten zimowy biom jest mega ładny, mega mi się podoba szczerze łażenie po tym zimowym biomie. Jeszcze emeraldzik, let's get it. Ej, czy to jest już Stronghold? Tak, to jest Stronghold. Co jest grane? To jest Stronghold. Dobra, tam go widzę. Shit, jak on wygląda dobrze. Ej, nie no, mega dobrze to wygląda. Ta mapa jest tak dobrze zrobiona. No, perełkę mogę w sumie przygarnąć, więc to sobie mogę podmienić. Tu jest jeszcze jakaś kolejna skrzynka. Um, tu to jakieś książki mi się nie przydadzą w ogóle. Nawet ta biblioteczka wygląda mega dobrze. Łatwo bardzo się lutuje teraz te strongholdy i się w nich szuka. Mega to jest wygodne, ale z drugiej strony ilość mobów, jaka się respi, to jest przesada. Empty map. Ej, zobaczmy, jak to wygląda na mapie. Przecież to na mapie będzie mega fajnie wyglądało. Mega dobrze wygląda ta mapa. Zobaczcie, jak to wygląda. Co jest? Bardzo podoba mi się estetyka tego. Patrzcie na te drzewa, jak ładnie wyglądają na tej mapie. Dobra, jesteśmy w Strongholdzie, za nami jest Stronghold. To co? Wydaje mi się, że odpalamy. No i wchodzimy się tłuc ze smokiem. Właśnie, ważną rzeczą. Chociaż i tak nie mam chyba aż tak dużo wełny na łóżka. Mam chyba jeszcze tylko tom. Dobra, nadszedł ten moment. W takim razie mamy gotowy portal do endu. Nie wiem, czy opłaca się czekać na tą nić, żeby zdobyć łuk. W tym momencie zaczęło się ściemniać. Poczekam może na jednego pająka, czy tam parę, i je zabiję. I zdobędę ten łuk. Zobaczmy, ile dodaje ten melon w sumie z ciekawości. Ich się nie da jeść? Jak to się ich nie da jeść? O, no to fajnie. To sobie zepsułem jedzenie. <laughs> Patrzcie, mam złote melony. Ej, ile się mobów zrespiło nagle. Przynajmniej przez to, że jest aż tak dużo mobów, to bardzo łatwo będzie zdobyć nici. Mam już dwie. Da. Dobra, dobra, walka o życie. A! Co się stało? Ten creeper wybuchł. Panie, panowie, nadszedł ten moment. Ej, co jest? Jak to wygląda? Ej, dobra. Nie! Ej, spojrzałem na kolejnego. Co ja zrobiłem? Dobra, skaczę tutaj. Dobra, udało się. Są płaskie te wszystkie filary. Mega śmieszne. Nie wiem, czy Enderman się wkurzy. A, no i nawet lepiej dla mnie. W końcu coś przyjemnego, przecież wszędzie było tyle mobów. No nie, no czy one się irytują jak...
Ej, prawie spadłem. Ej, dobra, ja to ledwo żyję, przecież to jest takie trudne. Ej, dobra, wysadzenie łóżkiem to był mega zły pomysł. Patrzcie na to, zrobiła się dziura po prostu do voidu. I teraz tak łatwo można tam wpaść. Dobra, to co, zostało mi tylko czekać tak naprawdę, aż ten smok wyląduje i go dobijamy. Ostatnie H P i ostatni cios, tak! Let's go. Dobra, wydaje mi się, że jeszcze ciekawą rzeczą, widzicie z tyłu, co się pojawiło? Pojawiło się, żeby dostać się do wszystkich End City i tak dalej. Więc szybko się po prostu podbudowuję. A, tego się nie spodziewałem.